Dzień dobry, znajdujemy się na plantacji borówki w Nowej Wsi koło Warki. Plantacja liczy sobie 28 hektarów. Na plantacji tej stosuję tytanit oraz Optisil. Zabiegi tytanitem wykonujemy w okresie kwitnienia w celu poprawy zapylenia, a następnie zawiązania owoców. Natomiast Optisil stosujemy po kwitnieniu aż do zbiorów. Optisil zwiększa odporność roślin na czynniki stresowe. Nam przede wszystkim tutaj chodzi o odporność na pękanie, ale również na różne czynniki susze, różne choroby, szkodniki, też podnosi odporność. Zabiegi te pozwalają zwiększyć rentowność dzięki uzyskaniu lepszej jakości owoców oraz wyższym plonom, które udaje się zebrać. Nazywam się Rafał Krzyżanowski. Rocznie produkujemy ponad 250 ton owoców borówki.